Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejne ćwiczenia, które mają Wam rozwinąć prawą dłoń. Pamiętacie, na jednej z poprzednich lekcji było to wstępne ćwiczenie, takie jakie zespół Metallica wykonuje we wstępie swojej piosenki Nothing Else Matters. To już przećwiczyliśmy. Chciałbym to teraz troszkę uporządkować. Pierwsze ćwiczenie, które będzie służyło najlepiej rozwinięciu tej ręki, to granie czterech uderzeń. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana struny basowej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana struny. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. W ten sposób. I gdybyście zechcieli jakieś akordy grać, to patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. To służy takiemu miarowemu graniu metrów parzystych. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. To kolejne to było metrum 6 ósmych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Albo w skrócie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Możemy wprowadzić akordy. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Różni się to tym, że po dojściu do struny E wiolinowej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wracamy palcem drugim i pierwszym. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ruch jest wykonywany kciuk, pierwszy, drugi, trzeci, drugi, pierwszy, kciuk, pierwszy, drugi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I w kółko. Ale trzeba coś byłoby pewnie utrudnić Wam życie, więc zrobimy coś takiego. Po raz pierwszy spróbujcie zagrać tak. Kciukiem pierwszym, a potem dwoma palcami naraz, dwudźwięk i na koniec znowu pierwszym. Kciuk, pierwszy, dwa, pierwszy. Kciuk, pierwszy, dwa, pierwszy. To jest często spotykany w muzyce fortepianowej. Jak ktoś gra na pianinie albo na klawiszach, w ten sposób wykonuje swój podkład.
To bardzo fajny i rozwijający przykład. To są wszystko praktyczne ćwiczenia, które często były wykorzystywane w szkołach na gitarę klasyczną, co nie zmienia faktu, że fantastycznie się sprawdzą na gitarze akustycznej, nawet na elektryku, gdybyście grali, potrzebowali zagrać przebierankę. Zależnie od ilości tych powtórzeń powstaje metrum parzyste lub nieparzyste. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ale możemy zagrać również 4 czwarte. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Także tutaj apeluję do Was, kombinujcie, myślcie, liczcie, szukajcie, słuchajcie utworów, analizujcie, wykazujcie bardzo dużo własnej inicjatywy, bo to Was rozwinie najbardziej. Nic gitarzysty tak nie cieszy jak to, że znalazł rozwiązanie albo coś wymyślił sam. Dlatego jak tylko poznacie jakiekolwiek ćwiczenie, od razu próbujcie bawić się nim, transformować w różne strony, wykręcać, twórczo wykorzystywać. Sami zobaczycie, w krótkim czasie wasza taka inteligencja muzyczna bardzo wzrośnie i będziecie sobie po prostu muzykowali. I do tego Was bardzo gorąco zachęcam i zapraszam na kolejne lekcje.